Cześć kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym fascynującym jakże odcinku mnie na kanale. I dzisiaj nie będzie to makijażowe, nie będziemy testować żadnych kosmetyków, ale będzie to haul zakupowy z Shein i nie będą to ciuchy, a będą to rzeczy do domu, właściwie takie, wiecie, organizacyjne, do łazienki, które gdzieś tam widziałam, przejrzałam przy stronie, spodobały mi się i stwierdziłam, że muszę zamówić. Na paczuszkę czekałam około 2 tygodni, jestem właśnie po prysznicu i listonosz mnie zastał w takim stanie. Jak zobaczyłam, że to jest paczka z Shein, zaczęłam ją otwierać, a stwierdziłam, nie, nagramy to, więc już Wam pokazuję, co tutaj mamy. No oczywiście nie byłabym do końca sobą, gdyby to były same rzeczy do domu. Coś tam z ciuchów mamy, ale mam też jeszcze jedną paczkę z Shein, jeszcze nie otwartą. I są tam właśnie ciuchy do mierzymy, dlatego te dwie rzeczy, które tutaj mamy, są to body i bluzeczka, taki mały spoiler, będzie właśnie niebawem już w jednym z kolejnych odcinków u mnie na kanale z serii Mierzymy i będą tam właśnie te rzeczy. Jest to body i bluzka, taki spoiler. A teraz przechodzimy już do rzeczy do domu. Nie wiem, czy znajdę tutaj fakturkę. Gdzieś, gdzie jest, halo, ziemia. Mamy tutaj jeszcze też z rzeczy takich niekoniecznie do domu, wyposażeniowych. To jest pędzelek do podkładu. Będę sobie go sprawdzać, także też Wam, jak będziemy kiedyś jakiś tam poranny chat make-up nagrywać, to powiem Wam po prostu, czy mi się on sprawdza, czy nie. Na stronie miał fajne opinie. Nie był niedrogi, kosztował coś koło 4-5 funtów, ale właśnie nie mogę znaleźć w tej paczce faktury, więc podlinkuję Wam te rzeczy, jakie znajdę na aplikacji, bo mam ogólnie aplikację Shein. Jak znajdę na aplikacji, to Wam podlinkuję i wtedy będziecie widzieć cenę, ponieważ no ja nie pamiętam, bo zamówienie składałam około 2 tygodni temu. No zamówienia tak przeważnie z Shein idą około 2 właśnie tygodni. Pierwszą rzeczą to jest chyba taki trolej do właśnie na kosmetyki, na takie rzeczy. Ja sobie go zamówiłam z myślą do łazienki i myślałam, że wkładam do koszyka jeden, a włożyłam dwa. Ale niby mamy zawsze podane wymiary i tak dalej, ale mi się wydawało, że to jest większe, a to jest takie mniejsze. Ale zaraz spróbuję to złożyć, bo widzę, że mam dwa takie opakowania. Już wiem. <clears throat> Uwaga, inżynier Natalia w akcji.
No przecież musi to pasować tu. Innego wyjścia nie widzę. Dobra, może zajmiemy się tym zaraz. W każdym bądź razie, co zamówiłam jeszcze? Zamówiłam sobie dwa takie kubeczki z przystawką na ścianę. I tutaj sobie doklejemy do płytek. Jest to w takim neutralnym biało-szarym kolorze. Jest to plastik i nie wydziela żadnego nieprzyjemnego zapachu, bo pamiętajcie o tym, że czasami te rzeczy mają taki swój nieprzyjemny zapach, to nie jest fajne. Tutaj mamy zabezpieczone naklejką, żeby nam się nie odkleiło. Czy będzie nam się trzymać to na ścianie w łazience, czy nie, to zaraz Wam oczywiście pokażę. Pokażę Wam już, jak po prostu to ułożę w łazience, jak to wygląda, żebyście mieli możliwość zobaczenia rozmiaru, jak to naprawdę wygląda i tak dalej. Także mamy dwa takie kubeczki, powinny być dwa, tak, mamy drugi. Go sobie od razu właśnie wyjmę. On przechodzi w takich kartonikach, wszystko mamy ładnie zapakowane i po prostu sobie wkładamy. Jeśli chodzi o to, no to wiadomo, że musimy to przed użyciem sobie przemyć, pomimo tego, że to jest nowe, wyjęte z kartonika, widzimy, mamy to, może to jest od tego kartonika delikatnie upaprane, no ale wiadomo, że takie wszystkie rzeczy sobie zawsze musimy przemyć i najlepiej to wyparzyć. Ja przynajmniej tak wychodzę z takiego założenia. Nie będzie to na szczoteczkę, tylko właśnie na jakieś tam golarki, takie podstawowe rzeczy. Natomiast na szczoteczkę zamówiłam sobie taki specjalny, ponieważ ja mam soniczną szczoteczkę i zamówiłam sobie taki stojaczek na szczoteczkę. Go można wsadzamy tutaj szczoteczkę, to nie wiem do czego jest. I mamy taką naklejkę 3M, więc pewnie możemy sobie ją przykleić tu i ma się ona trzymać. Chodzi o to, żeby szczoteczka nie leżała na umywalce, gdzieś tam na lusterku czy tak dalej. No wiadomo, kapie, zbiera się osad, jest zabrudzenia, jak myjemy ręce, możemy ją gdzieś ochlapać czy tak dalej. Uważam, że będzie to bardziej higieniczne rozwiązanie właśnie, jak ona będzie sobie wisieć na ścianie, także to też Wam pokażę, jak ona wisi. Nad wannę, a pod prysznic, ponieważ w Anglii mamy prysznic i wannę najczęściej w jednym. Zamówiłam sobie też taką białą półeczkę, ona jest na przystawki, po prostu na takie podstawy, żeby na wannie też nie leżały, typu właśnie jakiś żel pod prysznic, czy coś do mycia twarzy, no ogólnie takie coś, no mamy taką po prostu przystawkę, nakładamy sobie to w ten sposób i ma to wisieć. I to chciałam zamówić w dwóch sztukach, żeby sobie powiesić jedno na drugim, natomiast chyba przez pomyłkę albo zrządzenie losu, bo w takie przypadki też nie do końca wierzę.
To było po prostu przeznaczenie. Zamówiłam dwa te stojaczki, które zaraz będziemy montować. Natalia Inżynier zmontuje. I jeszcze jedna rzecz, która już nie jest do łazienki, są to światełka na baterię z takimi spinaczami. One będą tutaj docelowo na jedną ścianę tutaj u mnie właśnie w sypialni i będą zdjęcia, ponieważ kocham zdjęcia. <clears throat> I będą sobie właśnie na tym zdjęcia wisieć. Także tak sobie to wymyśliłam. Oczywiście stanie się tak, jak moja sypialnia zostanie pomalowana. A mam nadzieję, że to się stanie niebawem, w najbliższej przyszłości. Farbę już mam kupioną, także jest szansa. A teraz co? Montujemy. Będziemy montować, a później pokażę Wam, jak już urządzę to w łazience, poustawiam i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I powiem Wam od razu, czy rzeczy są warte swojej ceny, czy są, bo sprawdzę sobie przy okazji ceny, czy są warte, czy faktycznie mają one fajne zastosowanie i czy można to, wiecie, tak, że tak powiem, składnie rozwiązać i poustawiać. Także zaraz do Was wracam.
I Natalka Inżynier prezentuje się to tak po prostu. I dzięki temu właśnie na wannie nam nic stać nie musi. W wannie oczywiście są moje kwiatki. Tutaj tu mam powerbanka, bo się z nim ostatnio nie rozstaję. Tutaj mamy właśnie tą szczoteczkę elektryczną, super się trzyma, znaczy no soniczną elektryczną, jaką tam macie, super. I te kubeczki też bardzo fajnie wyglądają. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam, to do tych półeczek, o jak mi gości strzelają, do tych półeczek, gdyż są one bardzo małe, no i udało mi się w końcu je złożyć. Ale tak są generalnie małe.
A tutaj na sobie mamy tą bluzkę jedną, która właśnie przyszła. Prezentuje się ona fajnie, ale to oczywiście będzie mierzone i wtedy Wam pokażę w całości, jak ona wygląda. Jedyny minus ma taki, że jest trochę krótka. Ja nie lubię takich bluzek, które odsłaniają za dużo ciała. Ale no cóż, nie zawsze musi być wszystko idealnie, tak jak chcemy. Więc ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście subik, łapka w górę. I co? Widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Całuję buziaki!